Panie Adamie, z tego co udało mi się o panu dowiedzieć w sieci głównie, to jest parę wątków, które zbliżają nieco pana życiorys do życiorysu patrona naszego festiwalu, Michała Spisaka.
Rozumiem, że żartuje pan teraz ze mnie.
Nie, nie, nie żartuję. Michał Spisak chorował na polio, cierpiał na niedowład nóg, więc często całymi dniami leżał w łóżku. I pewnego dnia, leżąc w łóżku, przez otwarte okno usłyszał dźwięk skrzypiec, w których się zakochał. Pan też miał pewnego rodzaju takie okno na muzykę. Był to sklep muzyczny Music for You. W jakiej muzyce pan się zakochał jako dziecko?
<laughs> No to nieźle. Niezłe porównanie pan wykonał. Sklep Music for You w tamtym czasie, a były to lata 80., specjalizował się przede wszystkim w muzyce, która... Znaczy, nam się wydawało, że kupowaliśmy rzeczy oryginalne, ale to były <laughs> nagrania pirackie, przegrywane na kasety, tak? Nie wiem, to niby nie tak dawno, ale to zamierzchłe czasy. I ta muzyka była bardzo różna, ale ja pamiętam, że namiętnie słuchaliśmy wtedy punka. Więc jeżeli jest jakieś porównanie tutaj z Haydnem, to raczej, przepraszam, ze Spisakiem, to niestety no, nic takiego nie mogę powiedzieć. Na pewno nie była to muzyka poważna, był to metal, punk, no takie różne rzeczy, więc tego słuchaliśmy. Nie do końca mi się to podobało, tak przyznam szczerze, ale z racji tego, że słuchali to koledzy i w miarę się tym jarali, no to z czasem ja też zacząłem się tym jarać. <laughs>
W pewnej wypowiedzi powiedział pan, że pana rodzice włożyli ogrom pracy, zrobili wszystko, by mógł się pan rozwijać w stolicy. Podobnie było z Michałem Spisakiem, bo jego mama była praczką i dołożyła wszelkich starań, żeby wysłać go do szkoły muzycznej do Warszawy, do rodziny, ponieważ z przemysłową Dąbrową Górniczą nie mógł zbytnio wiązać przyszłości ze względu na swoją chorobę. No i to się udało. Wysłała Michała Spisaka do rodziny do Warszawy, tam ukończył tą szkołę muzyczną. Michałowi Spisakowi już nie mogę zadać tego pytania, ale mogę zadać je panu. Co trzeba zrobić? Jaką osobą być, żeby wykorzystać tą szansę, którą dali rodzice i po prostu osiągnąć sukces?
To jest chyba, jakby to powiedzieć, No musi to się spotkać na pewno z pewną pasją człowieka, z czymś, co odkryje. Wszystko jedno, czy to jest rzecz, która w nim się narodzi w czasie właśnie studiów, czy to będzie rzecz, z którą na te studia przybędzie, te wybrane, wymarzone na przykład, tak? No bo to jest taka rzecz, która nas potem bardzo mocno, ta pasja, bardzo w sumie nas potem jakoś tak trzyma na tej drodze. No my chcemy to po prostu robić, w tym być, to wykonywać, w tym się rozwijać i w sumie to jest chyba najważniejsze, no bo można mieć różne pomysły na dzieci, bardziej udane lub mniej, no ale to jest podstawowe pytanie, czy one za tym pomysłem pójdą. Czasem bywa, że idą, no ale najfajniej by było, gdyby ten pomysł, który czasami jest pomysłem rodziców, w moim przypadku tak oczywiście nie było, rodzice mieli, a szczególnie mama, trochę inny pomysł na mnie. Chcieli dla mnie po prostu takiego znacznie spokojniejszego życia, <laughs> bez takiego cygańskiego bycia ciągle na torbach, w rozjazdach i bycie ciągle gościem w domu. No ale czasami też bywa tak, że dziecko może potem rzeczywiście ten pomysł rodzica podłapie i odkryje jako swoją pasję. To się oczywiście zdarza i wtedy dzieje się taka rzecz przedziwna, że to nie jest, że to zostanie wykorzystane, ta szansa zostaje wykorzystana. To po prostu nagle człowiek znajduje się no, we właściwym miejscu, właściwy człowiek. Tak było chyba ze Spisakiem. Najpierw, tak jak pan mówi, szkoła muzyczna, potem trafia do pani Boulanger. No i tam się, mi się wydaje, tak na dobrą sprawę jego talent daje o sobie znać. On się rozwija pod okiem kogoś, kto, tak jak czytałem, w pewnym momencie otacza go niemal taką macierzyńską troską i mówi o jego wielkim talencie. Uwierzyła. To też jest dość ważne, żeby na tej drodze spotkać kogoś, kto zobaczy w tym młodym człowieku talent. Tak było w przypadku mojego kolegi, który dzisiaj jest wybitnym chirurgiem, który po prostu zdał <laughs> na studia medyczne tylko dlatego, że ciotka powiedziała, że wiesz, no zdawaj na studia, będziesz tam lekarzem i tak dalej. I on zdał i siedział na tych studiach bez żadnego takiego przekonania, aż do pewnego momentu, kiedy trafił na znanego profesora chirurga, który z kolei mu zaproponował, uwaga, żeby przyszedł na blok operacyjny i mu trochę poasystował. I ten młody adept jeszcze nawet nie wybrał specjalizacji i nagle staje na bloku operacyjnym i widzi w tym i zaczyna go to naprawdę interesować i kręcić. I takich przykładów jest bardzo dużo. No, Także to jest taka rzecz, która się oczywiście zdarza, że czasami można nie tyle, że wykorzystać tę sytuację, ale jak się trafimy we właściwe miejsce, a trzeba szukać, jak powiedział Steve Jobs, tego swojego miejsca, twórca Apple'a, co to właściwie jest, co w życiu chce robić, no to się z tego może rzeczywiście wydarzyć niesamowita rzecz. To oczywiście, no właśnie, nie może być tylko i wyłącznie pomysł na życie, ale jak mówię, pasja, nie? Bo pomysł to jedno, co mogę robić, mam wiele osób, opcji, dróg, one z czasem się wykruszają, ale najważniejsze to jest trafić z pasją.
No to prawda, tak było i w przypadku Michała Spisaka, bo już ucząc się na Akademii Muzycznej w Katowicach napisał kilkadziesiąt dzieł muzyki klasycznej. W ogóle był uważany za bardzo zdolnego studenta, jak również nakłaniał swoich kolegów, żeby zbierać się na świeczki, żeby ćwiczyć grę na instrumencie i szkolić swój warsztat. Również po zamknięciu Akademii Muzycznej zbierali się na świeczki, żeby po zmierzchu grać dalej. Ale nie do końca był takim studentem, powiedzmy, poukładanym, bo potrafił się i sprzeciwić swoim profesorom. A jakim studentem był Adam Woronowicz na Akademii Teatralnej?
Mi się wydaje, że tak w miarę grzecznym, w sensie nie robiłem jakichś problemów moim profesorom, raczej przyjmowałem ich autorytet. No to były naprawdę takie poważne osobowości, bo i Gustaw Holoubek, Zbigniew Zapasiewicz, Maja Komorowska, Zofia Kucówna, no i rzeczywiście wielu, wielu innych. Także ja byłem bardzo tą szkołą przejęty i bardzo mi zależało na takim zdobyciu jakiegoś takiego, no, że jestem tu na właściwym miejscu, tak? Więc w sumie byłem dość pilnym uczniem, jeżeli tak można powiedzieć, co zostało jakoś bardzo szybko zauważone. Tak, i myślę, że tak z roku na rok pogłębiałem tą taką jakieś takie przekonanie, że chcę w tym być, tak? Chociaż ta droga była rzeczywiście dość żmudna i długa i ona wymagała jeszcze bardzo, bardzo wiele momentów takiej no pracy też, ale takiego dużego wysiłku, zaparcia się. Ale to wszystko nie byłoby możliwe, gdybym nie widział w tym, że to jest to, co chcę robić, nie? I to byłem o tym głęboko przekonany. Myślę, że bym tego nie ma szans dzisiaj. Z perspektywy czasu widzę, że takie rzeczy są możliwe, takie przekraczanie siebie, tylko w jednym przypadku, kiedy czujemy, że to jest nasze miejsce, nasza droga.
Michał Spisak powiedział...
Zbieranie też na świeczki.
No tak. Michał Spisak powiedział kiedyś, że muzyka musi wejść w społeczeństwo. Były to słowa sprzeciwu wobec tezy, którą wysnuł jego profesor, który twierdził, że muzyka klasyczna powinna być tylko i wyłącznie dla elit. Rozszerzmy nieco słowa kompozytora. Kultura musi wejść w społeczeństwo. Czy nie uważa pan, że ta kultura ambitna w dzisiejszych czasach ostała się jedynie przy tych, w cudzysłowie, elitach, a tak naprawdę społeczeństwo cierpi na deficyt kultury ze względu na to, że jest karmione tym, co miałkie, łatwe, nie zmuszające do myślenia?
No, ja myślę, że to zawsze miało miejsce, zawsze było w historii świata. Mieliśmy taką kulturę, tak jak pan mówi, taką bardzo... No, był jarmark, tak, i był teatr, tak, była potańcówka jakaś na jakimś weselichu albo jakaś zabawa i było coś, co nazywaliśmy, no balem to może za duże słowo, oczywiście one były zarezerwowane dla elit, ale było coś rzeczywiście takiego wystawnego, tak? Był wyszynk i była jakaś poważna sala, gdzie można było zjeść wykwintne danie. No rzeczywiście zawsze tak było. Można zjeść i hot doga i <laughs> na szybko i umówić się gdzieś na jakiegoś w poważnym lokalu na coś lepszego. Także to jest zawsze. Natomiast ta równowaga została dzisiaj zachwiana, myślę, przede wszystkim przez to, że kulturę tak zwaną, o której pan mówi, może tworzyć każdy, nie? Poprzez nagranie, wrzucenie jakiegoś głupiego, durnego filmiku, który nagle ma kilkaset tysięcy odsłon, a im głupszy i durniejszy, tym lepiej, bo więcej osób go zobaczy. Więc to przez to łatwy dostęp dzisiaj jakiś film, czy nawet są festiwale, gdzie film, który kiedyś był zarezerwowany naprawdę dla elity, która to tworzyła, czy realizowała, dzisiaj może to realizować każdy. I myślę, że to się bardzo dzisiaj, ten dostęp przez media, kręcimy aparatami, telefonami, więc ten dostęp do sprzętu jest bardzo prosty, bardzo taki bym powiedział na wyciągnięcie ręki. Jeżeli ktoś chce, no to proszę bardzo, no, może się realizować. Oczywiście jakie to jest, to już jest drugorzędne, ale rzeczywiście zaczynamy tęsknić w zalewie tego wszystkiego, o czym pan mówi, za czymś wyższym, tak? Paradoks największy polega na tym, że pomimo takiego dostępu do technologii trudno nam oddać głębię dzieł Caravaggia właśnie poprzez te urządzenia, <laughs> które wydawać by się mogły, dają większe możliwości niż pędzel i płótno.
Albo stajemy wobec Kaplicy Sykstyńskiej czy dzieł Michała Anioła i innych i jesteśmy porażeni nie tyle może wielkością, co czymś, co trudno nam określić i nazwać, tak? I to jest chyba to, czego się nie da podrobić. No, mamy program pod tytułem Twoja twarz brzmi znajomo i jak pan dobrze wie, tam ktoś jest Samantha Fox, ktoś tam Madonnę śpiewa, ktoś tam Freddiego Mercury'ego śpiewa, ktoś tam i tak dalej, nie? Nawet jeżeli mu to bardzo dobrze wyszło, nie? I tam dostał dzisiaj 10 punktów, no to to jest dalekie od oryginału. To znaczy od tego to po prostu no jest jedyny i niepowtarzalny i jego rys jest niebywały. No. Ja się zachwycam Davidem Bowie i uważam, że no ktoś taki był jeden i to, że on eksperymentował i w tym swoim świecie cały szukał swojej drogi i całe życie, więc to jest ciekawa rzecz, o której pan mówi, że można połączyć tą sztukę wyższą z tym, że to jest mimo wszystko wykonywane dla ludzi i na te koncerty przychodzą dziesiątki tysięcy ludzi, to jednak w wielu wypadkach tych artystów to jest sztuka. To jest wielka sztuka i to jest coś magicznego. W naszym kraju dzieje się rzecz bez precedensu, bo wydawać by się mogło, ktoś z nas, Dawid Podsiadło, nagle sprzedaje w ciągu kilkudziesięciu sekund 3 stadiony po 80 tysięcy ludzi. No, taka rzecz nie miała w historii polskiego show biznesu miejsca w ogóle nigdy. Więc coś jest na rzeczy. To może nie jest kwestia tylko i wyłącznie tekstów, utworów, to oczywiście wszystko jest składowym, ale osobowości tego człowieka i tego, że zniesie ze sobą coś, co sprawia, że ludzie chcą z nim obcować właśnie w tej przestrzeni na żywo. I to bym nazwał sztuką właśnie wyższą, która, no, tak jak mówię, ona dotyka ludzi, czyli można powiedzieć, nie jest elitarną, zarezerwowaną dla naprawdę wyjątkowych ludzi, ale jest właśnie dla ogółu, tak? <laughs> Oczywiście decyduje, kto w ciągu tych iluś sekund załapie się i kupi ten bilet, ale nie zmienia to faktów, że zapotrzebowanie jest tak ogromne, żeby z czymś takim podczas tego wieczoru obcować, więc bym powiedział, że jest w nas, w ludziach chyba taka potrzeba obcowania z czymś prawdziwym i autentycznym. I wtedy, kiedy to się zdarza, to ja uważam, że to jest właśnie ta sztuka wyższa. To ona sprawia, że coś się z takiego z nami dzieje, że Nie, że się zmieniamy, ale jakoś inaczej reagujemy na to, nie?
Dawid Podsiadło też zresztą z Dąbrowy Górniczej. Pozdrawiamy Dawida. Mi się...
Naprawdę Dawid jest z Dąbrowy Górniczej?
Tak.
No to kurczę, nieźle. Spisak, Dawid Podsiadło, no nieźle.
Ale tak jakby podsumowując, czy dojdzie do pewnego momentu, że ta współczesna kultura sięgnie dna, a potem będzie musiała się odrodzić?
Ja myślę, że dla wielu ludzi ona wielokrotnie się sięgała dna, dla pokoleń, które pamiętali, prawda, dla pokoleń, które urodziły się przed wojną, kulturę bikiniarzy czy jakieś inne, w ogóle tutaj była kulturą dna, tak? Narodziny rock'n'rolla były sięgnięciem dna i sztuką wręcz wyklętą, <laughs> żeby nie powiedzieć zakazaną w niektórych Stanach Zjednoczonych Ameryki, co fantastycznie pokazuje film Elvis, tak? Kiedy to się wszystko rodziło, czyli pewne gesty były w ogóle zakazane i sięgały rzeczywiście dna. No więc myślę, że sztuka miała w sobie, tak, był teatr grecki, teatr rzymski, który sięgnął bruku, tak, że bardzo takie prymitywne wyobrażenia na ulicznych przedstawień, gdzie z powodzeniem odgrywano, prawda, sceny kopulacji i innych takich rzeczy. No dla wielu, którzy cokolwiek kiedyś pamiętali czy widzieli, no dotykało to dna było. Także to z tą sztuką to jest tak, że ona trochę właśnie zawsze szoruje po dnie. <laughs> Zawsze szoruje po dnie, żeby się czasami zerwać i podnieść do lotu. Także z tym jest różnie i na to nie mamy wpływu. Tak się po prostu zdarza, że rzeczy, które dla pokoleń były czymś właśnie zbrukanym i w ogóle zaprzeczeniem muzyki, dla niektórych pokoleń stają się muzyką kultową, taką, a z kolei pokolenia, które przychodzą po nich, nie rozumieją tej muzyki, teraz mają jakąś inną. Z kolei my odbieramy tą muzykę, że już to nie jest muzyka, tylko dźwięki komputera, tak? Kurczę, różnie z tym bywa. I to jest strasznie ciekawe, że myślę, że są takie procesy, które zachodzą i one są bardzo charakterystyczne, bym powiedział nieodzowne dla sztuki. Więc wydaje mi się, że sztuka zawsze będzie istnieć i będą oczywiście ludzie, jednostki, no bo wiadomo, że dzisiaj tworzyć i śpiewać może każdy, ale będą rzeczywiście jednostki, które się będą na tym tle wyróżniały i ich będziemy nazywali wybitnymi artystami, a wszyscy pozostali gdzieś znikną, co jest naturalną rzeczą. Nie zmienia to faktu, że będą sprzedawać, czy będą ich klipy oglądały tysiące. Po prostu Tak się to po prostu dzieje. Nie mam na to wpływu, nie wiem, z czym to jest związane, tak. Naprawdę. Mieliśmy w Polsce różne etapy, lata 90. To jest właśnie narodzenie się muzyki disco polo. I proszę spojrzeć, nikt by nie przypuszczał, że wielu z nich stanie się gwiazdami telewizji, wręcz postaciami kultowymi, jak chociażby, nie wiem, Zenek Martyniuk i jakby Sylwester w Zakopanem jest niemożliwy bez niego. Ciekawa rzecz, taka bym powiedział, no ludzie go to chcą po prostu słuchać, no i nie mam na to wpływu, więc tak to jest, no. A jeszcze raz powtarzam, no i przychodzi taki chłopak właśnie z Dąbrowy Górniczej, <laughs> no i w kilkadziesiąt sekund sprzedaje kilka stadionów po 80 tysięcy ludzi, więc to jest niesamowicie imponujące, nie? Wydawać by się mogło, ten śpiewa piosenki i ten śpiewa piosenki, tak? No właśnie.
Może kiedyś się spotkamy na Międzynarodowym Festiwalu imienia Dawida Podsiadło. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Może, życzmy sobie tego w Dąbrowie Górniczej. <laughs> Dziękuję bardzo.